Dzień dobry, tu ja mówię. Proszę Państwa, nie wiem, czy to się uda. Się uda za pierwszym razem, bo u mnie myślenie strategiczne coś też nie na najwyższym poziomie. Leje, leje. No ale póki dam radę, to dam radę. Jak nie, to najwyżej okaże się miękkiszonem i będę się zwijał. A najbardziej to mi szkoda sprzętu, który będę musiał wymienić po takiej operacji pod tytułem leje, a głupi użytkownik nie zwraca na to uwagi. I proszę Państwa, oczywiście płynne przejście do tematu dzisiejszego odcinka w związku ze strategicznym myśleniem, brakiem myślenia i deszczem, który pada mi na łeb, a tym się też nikt nie przejmuje. Proszę Państwa, w dwóch poprzednich odcinkach mówiłem o tym, że skompromitowali się stratedzy. Mówiłem też o tym, że wszystko, co się w Polsce dzieje, w tym akurat nie ma nic nadzwyczajnego i to się raczej nie zmieni, jest powiązane z tym, co, co się dzieje poza granicami naszego kraju. Ale jak się tak dobrze temu przyjrzeć, to proszę Państwa, nie ma się z czego śmiać. To znaczy nie ma się z czego śmiać w tym znaczeniu, że kompromitacja wszelkiej maści ekspertów, którzy się pojawiają w przestrzeni publicznej, obnaża w sposób bolesny to, że my jesteśmy praktycznie krajem bezbronnym. Będąc w takim, a nie innym położeniu geopolitycznym, mając takich, a nie innych sąsiadów, Polska powinna dysponować czymś, co by było porównywalne, no może nie z Mossadem, no ale przynajmniej z jakimiś, nie wiem, francuskimi służbami wywiadowczymi i dysponować rzeczywiście sztabem ludzi, którzy potrafiłby wyciągnąć z tego, co się dzieje na świecie, coś więcej niż głupkowate obrazki z jakiegoś Telegrama, TikToka czy innego Twittera. No powinniśmy po prostu dysponować ludźmi i sprzętem, który będzie dbał o bezpieczeństwo Polski. No nic takiego niestety się, proszę Państwa, nie dzieje. No i dlatego nasz biedny kraj wygląda mniej więcej tak, jak ja wyglądam teraz, że leje się nam na łeb z każdej możliwej strony i kto tylko chce, to nam na łeb leje. A my co najwyżej możemy powtarzać z jakimś mniejszym czy większym opóźnieniem to, co się tam udało ustalić zachodnim e, e, naszym sojusznikom czy innym, e, czy innym mediom i dopiero na podstawie tych wtórnych informacji wyciągamy jakieś wnioski, a żeby było Jeszcze bardziej przerażające, jeszcze bardziej tragiczne, to z reguły te wnioski nie są, nie są właściwe i są dalekie od tego, jakie kolejne kroki powinniśmy poczynić. Tak było, proszę Państwa, we wszystkich głównych zadymach, jakie znamy. Jest coraz gorzej, ale jeszcze się trzymam. Tak było oczywiście w tych dwóch największych problemach, którym poświęciliśmy tyle czasu, że nie będziemy do nich teraz wracać. Ale chociażby te ostatnie wydarzenia i, i ta seria różnych interpretacji, nijak nie przystająca do rzeczywistości, to też jest, proszę Państwa, bardzo, ale to bardzo smutne. Do na podstawowe pytania, co się w tej chwili dzieje w Rosji, e, o co tak tam naprawdę chodzi, co tam się wydarzyło i co tam się jeszcze może wydarzyć. No powiedzmy, że w tej kwestii, co się jeszcze może wydarzyć, to zwykle mądrych nie ma, bo to jest szereg uwarunkowań i w tym ludzkie emocje, które decydują o tym, jaki będzie ostateczny finał. Ale my nie mamy żadnej profesjonalnej wiedzy na, tego, co, na temat tego, co tam się tak naprawdę już zdarzyło do tej pory, co to w ogóle było. Możemy się tylko domyślać, a no może ja tutaj kogoś krzywdzę, no może rzeczywiście jest w Polsce jakiś strateg, jakiś człowiek, jakiś fachowiec, który to wszystko poukładał, e, wszystkie te klocki poukładał i przedstawił w jakiś racjonalny sposób, w taki właśnie sposób, żebyśmy mogli podjąć jakieś kroki związane z naszym bezpieczeństwem. No ale ja takiego człowieka, proszę Państwa, nie widzę. Natomiast mamy całą serię wypluwanych przez media, no i tych właśnie albo domorosłych, albo dyżurnych ekspertów, którzy już wielokrotnie pokazali, że nie mają zielonego pojęcia, o czym mówią, a tak naprawdę bawią się we wróżenie. I to nawet nie z fusów czy z, z szklanej kuli, ale mam wrażenie, że no niezbyt pełnej głowy, tak to przynajmniej wygląda. I to właściwie, proszę Państwa, wszystko, co mamy. Mamy często informacji z, z gdzieś z zachodu, czy to z jakieś przecieki, które nam udostępniają w ramach tego NATO, chociaż ja tutaj nie wierzę, żeby te najważniejsze treści było takim krajem jak Polska przekazywane, bo to oczywiście są pieniądze, bo tajna wiedza to, to są grube pieniądze. Jeśli ktoś posiada wiedzę, która za chwilę stanie się faktem, to oczywiście może w odpowiedni sposób wcześniej zareagować i zrobić na tym biznes i polityczny, i finansowy. No więc jesteśmy tak, tak właśnie jak blogier z Biskupina, zmoczony, bity z każdej strony, a były alerty R C B E. I to, proszę Państwa, ktokolwiek był przy władzy od osiemdziesiątego dziewiątego roku, No to tutaj się nic, proszę Państwa, nie zmieniło. Mieliśmy stawać z kolan, mieliśmy budować państwo podstaw, mieliśmy zrezygnować z takich materiałów budowlanych jak dykta, paździerz. Nic z tych rzeczy się, proszę Państwa, nie udało i chociaż w dwa tysiące piętnastym roku tchnęło trochę optymizmem, bo wydawało się, że same, że przynajmniej te deklaracje, które były składane, że będziemy suwerennym państwem i, i poważnie weźmiemy się za siebie i staniemy się tym samym poważnym państwem, no to one, proszę Państwa, spełzły, spełzły na niczym. Stało się tak, że na pustosłowiu to się wszystko skończyło i de facto nie widzę jakiejś większej różnicy. No może po tych, tych wszystkich sensacjach, co tam pokazują w tych resetach, że te, ci poprzednicy, no to niemalże wprost oddawali naszą suwerenność, naszą, nasze państwo w obce ręce, kupcząc na lewo i na prawo od Moskwy przez Berlin aż, aż po Waszyngton. No ale gdy tak się z drugiej strony przyjrzeć temu, no to obecna władza i obecni rządzący, poza tym, że pyskują, to, to jedno może na plus, to i tak w większości robią to, albo prawie robią wszystko to, co, to, co robili poprzednicy, rzecz jasna z wyjątkiem jakiegoś, jakiejś otwartości w kierunku rosyjskim, bo tutaj co by nie mówić o PiS, no to oni tego nigdy nie mieli, no ale za to zamienili sobie Rosję na Ukrainę. Nie wiem, czy to jeden do jeden ten rachunek wychodzi, ale na pewno nie jest to też nic korzystnego dla Polski, bo popłynęliśmy na tę na grubą kasę, no i niestety też swojego, swojego bezpieczeństwa nie poprawiliśmy, a wręcz przeciwnie, ja się ciągle upieram, że proszę Państwa, zostaniemy na lodzie, to znaczy wszyscy zrobią na tym interes, a my zostaniemy sami i będziemy płacić raz jeszcze za własną głupotę. Także z tego, proszę Państwa, ja nie mam żadnej satysfakcji z tego, że mogę powiedzieć, jak to się fachowcy pomylili, a ja zawsze mam rację. Ja naprawdę chciałbym, chciałbym, żeby w Polsce powstał taki sztab ludzi, poważne służby, służby specjalne, chociaż one się w Polsce źle kojarzą, czyli poważny wywiad i kontrwywiad, który by bezpośrednio dostarczał informacji, w jaki sposób Polska ma się bronić przed różnymi zagrożeniami, ale to jest chyba, proszę Państwa, taka naprawdę daleko posunięta naiwność. Dlatego też nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic, patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. No najbardziej, proszę Państwa, nie wierzymy strategom, którzy siedzą w deszczu i opowiadają o tym, co się za chwilę może wydarzyć i jak się trzeba przed różnymi niebezpieczeństwami zabezpieczyć. A tak naprawdę, proszę Państwa, no to jest gorzka to satysfakcja, że od czasu do czasu udaje się zdemaskować jakiś brak kompetencji wśród ludzi, którzy się uważają za ekspertów, no ale tej pustki, proszę Państwa, nie ma czym wypełnić. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.